Witam wszystkich. 19 marzec 2023. Znajdujemy się w Górach Sowich, a dokładnie jesteśmy na szczycie Włodarz. 811 metrów nad poziomem morza. Szczyt zalesiony, aczkolwiek o tej porze jakieś widoki można zobaczyć. Przyszliśmy z miejscowości Walim, dokładnie stamtąd. Szliśmy niebieskim szlakiem, później szlak się połączył z czerwonym. Tutaj widzimy, że szlak dalej prowadzi, choćby nawet do Przełęczy Marcowej, a stamtąd już możemy się udać do kolejnych miejscowości. Podejście było spokojne, nie było żadnych niespodzianek. Może trochę zawalone, odbywała się tu wycinka drzew i może trochę było miejscami utrudnień, żeby przejść, ale jakoś daliśmy radę. <clears throat> Tutaj wam pokażę, jak się wejdzie na te kamyki. To są takie oto widoki. Ogólnie wycieczka udana. Wieje trochę wiatr. Zimno. Przypuszczamy, że jakaś temperatura odczuwalna jest gdzieś w granicach 2-3 stopni.
Na dole ta temperatura wynosi około 6-7 stopni.